Jesteśmy w gospodarstwie Mieczysława Lisa w okolicach Chynowa. Okres niezbyt przychylny do robienia tego typu roboty dziennikarskiej, bo okres zbiorowy i jest to wizyta poświęcona, wynikająca głównie z tego, że klient zdecydował się pójść w stronę mikrobiologii, zastosował AzotoPower, FosfoPower, Rewital. Wszystko to zostało już zaaplikowane w sezonie późnowiosennym i klient deklaruje, że będzie powtarzał w roku przyszłym. Pamiętasz, dwa miesiące temu rozmawialiśmy przez telefon o koncepcji mikrobiologii do zastosowania w Twoim sadzie. Przez telefon uzgodniliśmy, że spróbujemy na kwaterze 10-hektarowej z takimi produktami jak AzotoPower, FosfoPower i Rewital.
Wszystkie te nawozy były stosowane na wiosnę.
Tak, i poszło to w jaki sposób aplikacja? Fertygacyjnie, tak?
Fertygacyjnie, tak jest. Fertygacyjnie razem z wodą.
Rozumiem.
No efekty widać już w tym roku, już na owocach tych preparatów, które były stosowane.
No właśnie.
I zalicza się ten rok do roku ciężkiego, bo były chłody, mało wody, a jednak towar jest piękny, jak widać.
Gruby, super, wybarwiony. Do tego, by mikrobiologia spełniała swoje zadania, potrzebne są cztery rzeczy. I te wszystkie cztery rzeczy w Twoim gospodarstwie, Mieczysław, są spełnione. Masz pH nie kwaśne, tylko zbliżone do obojętnego, bliżej zasadowego. Masz zdecydowanie, jeżeli chodzi o wodę, spokojnie sobie z tym tematem też radzisz, bo wilgotność jest potrzebna do tego, żeby te bakterie pracowały.
Tak, woda jest cały czas zapewniona.
No i co? Temperatura, tu w tej chwili nie ma problemu. W okresie zimowym te bakteryjki będą sobie w stanie hibernacji, ruszą na wiosnę, ale myślę, że na wiosnę
Też zastosujemy.
też zastosujemy. O, i to jest najważniejsza tutaj opinia sadownika, który jest przekonany do tego wszystkiego. Ja nie chcę tu dzisiaj mówić o korzyściach ekonomicznych, ale to też będą one odczuwalne.
Miejmy nadzieję, że będą dobre.
Będą odczuwalne. Jesteśmy na dobrej drodze, bo jeżeli chodzi o agrotechnikę, agronomię, Kraj, Europa, świat. Jesteśmy w takim momencie, gdzie zabierają nam substancje czynne w poszczególnej ochronie roślin.
Nawozy są coraz droższe.
Coraz częściej, tak, nawozy są coraz droższe, coraz częściej się mówi o odchodzeniu nawożenia syntetycznego, czyli wiadomo, że nie zrobimy tej mikrobiologii z dnia na dzień i w 100%, ale musimy mieć świadomość, że jest to, nas to czeka, że musimy iść w tym kierunku, czy nam się to mniej czy bardziej podoba, ale tu widać, że jest determinacja, jest chęć wejścia w zupełnie nowy rytm agronomii, który łączy konwencję, bo to na tym etapie musimy to robić, łączy konwencję z mikrobiologią.
Nieuniknione.
I mi się wydaje, że Mieczysław będziesz tutaj przykładem, jednym z najbardziej takim prężnym, który wszedł bez zastanowienia się dłuższego, bo kolega Łukasz z Biogenu, jak przyjechał, powiedział, że bardzo dobre wrażenie odebrał po rozmowie z tobą, kiedy wręczał ci ten pierwszy podstawowy pakiet 10-hektarowy. I myślę, że będziemy do tego tematu dalej nawiązywać, wracać i chwalić się, bo już dzisiaj jest to po prostu wow. O, tak bym to określił. Dziękuję, Mieczysław, za to, że poświęciłeś w tym trudnym okresie żniwnym, sadowniczym nam te parę minut.
No dziękuję.
Dziękuję Ci bardzo.
No dziękuję.